Wiadomości z Małopolski.
W Myślenickiej Szkole Muzycznej przekazano promesy z obszaru sportu w ramach trzech konkursów, czyli Małopolska Infrastruktura Rekreacyjno-Sportowa, Małopolska na Sportowo oraz Już Pływam.
W tak zwanej MIRS-ie, czyli Małopolskich Inwestycjach Rekreacyjno-Sportowych, to są środki na modernizację, na odświeżanie obiektów sportowych, ale też na budowanie nowych, szczególnie tych niekubaturowych, czyli boisk zewnętrznych, siłowni zewnętrznych, ale różnego rodzaju innych przestrzeni, na których można bądź to uprawiać rekreację, bądź można grać w różnego rodzaju gry, czy uprawiać jakieś dyscypliny. To będzie zależało w dużej części od tych, którzy środki otrzymali. Ale znając sprawność naszych samorządowców, te środki zostaną na pewno dobrze wykorzystane. Dwa pozostałe konkursy, na które rozdawaliśmy dzisiaj czeki, to z jednej strony Małopolska na Sportowo, czyli wspieranie różnego rodzaju wydarzeń sportowych organizowanych przez kluby sportowe, przez związki sportowe, ale też przez organizacje pozarządowe. To jest takie ożywianie sportu dzieci i młodzieży, bo to przede wszystkim w tym kierunku te środki przekazujemy. Trzeci konkurs Już Pływam. Musimy dbać o to, żeby to dziecko, które znajdzie się w kryzysowej sytuacji na wodzie, żeby potrafiło się wybronić, po prostu żeby się uratowało. A temu służą te konkursy. Ja się cieszę, że gminy tak chętnie przystępują, dokładając też swoje środki, bo to zabezpiecza tam, gdzie nie ma basenu, wyjazdy na basen i naukę pływania, a tam z kolei, gdzie są baseny, no większy udział młodzieży w samej nauce pływania. Ja myślę, że to są dobrze, mądrze wydane środki, które kiedyś tam, kiedyś komuś może ułatwić odnalezienie się w trudnej, kryzysowej sytuacji na wodzie, a przecież często takie się zdarzają.
Dofinansowania od kilku do kilkuset tysięcy złotych otrzymały gminy z powiatów suskiego, myślenickiego, wadowickiego, tatrzańskiego i nowotarskiego.
Dzięki środkom przekazanym przez Zarząd Województwa Małopolskiego będziemy mogli naszą infrastrukturę sportową unowocześniać, modernizować, rozbudowywać, bo te środki, które otrzymujemy zarówno na wymianę podłogi na hali widowiskowo-sportowej, czy też modernizację placu zabaw w Parku Jordana, czy remont boiska przyszkolnego przy szkole podstawowej nr 3 w Myślenicach, to inwestycje, na które mieszkańcy, szczególnie dzieci i młodzież, czekają od wielu, wielu lat. Także cieszę się, że razem przy współpracy z Zarządem Województwa Małopolskiego, z panem marszałkiem, z radnymi będziemy mogli zrealizować w końcu kolejne ważne inwestycje sportowo-rekreacyjne w naszym mieście.
W ramach konkursów dofinansowanie przyznano nie tylko jednostkom samorządu terytorialnego, lecz także organizacjom pozarządowym.